Witaj, tu Agnieszka Ostryńska. Dziękuję Ci, że łączysz się ze mną, że słuchasz, że chcesz się rozwijać. Idziemy razem. I dziś będziemy poruszały kolejny temat związany z kołem życia. Omawiamy tu różne ważne miejsca, które nas dotyczą i mają wpływ na jakość i satysfakcję naszego życia. I poruszyłyśmy już takie tematy jak temat finansów podczas pierwszych dwóch miesięcy tego roku. Później poruszałyśmy temat zdrowia i orkiszu w ostatnich dwóch miesiącach, a dziś zajmiemy się tematem pracy. Jest to bardzo ważny temat, który dotyczy nas wszystkich. Także zajmiemy się kwestią wartości, jaką ta, ta dziedzina w naszym życiu niesie. Najprościej rzecz ujmując, praca to jest po prostu wymiana wartości. Dajemy coś, by coś zyskać w zamian. Ta definicja dotyczy zarówno pracy na etat, jak i prowadzenia własnej działalności. Dajemy coś wartościowego dla kogoś innego, za co dostajemy coś wartościowego dla nas, czyli wynagrodzenie. Każdy z nas ma coś wartościowego do dania. Każdy. Każdy ma coś, czego potrzebuje świat. Unikalne talenty, umiejętności, intelekt, współczucie do pewnej grupy ludzi, czy wrażliwość, albo serce. Masz coś, co możesz dać światu. Masz coś, czego świat potrzebuje. Bo świat potrzebuje ciebie. Ciebie pełnego życia, ciebie autentycznego. I niezależnie od tego, w jakim miejscu swojego życia jesteś, kim jesteś, czy może jesteś babcią, żoną, mamą, czy studentką, czy osobą samotną, kimkolwiek jesteś, gdziekolwiek w swoim życiu jesteś, świat ciebie potrzebuje. I zależnie od tego, jaką dajesz wartość, dostajesz odpowiednie wynagrodzenie. To jest y, taka kategoryzacja według, y, że tak powiem, <laughs> norm światowych, czyli jakieś usługi podstawowe. I tutaj od, zależnie od zadania, od czasu pracy za pieniądze, to jest najniższa wartość. Kolejny poziom to zarządzanie ludźmi. Praca w korporacjach, urzędach i tym podobne. Wartościowane przez świat wyżej. Kolejny poziom to poziom komunikacji. Tutaj wartością jest słowo. I możemy tutaj mówić o gwiazdach, o muzykach, artystach, pisarzach, prelegentach, szkoleniowcach. Wartościowane wyżej. I kolejny, ostatni już poziom to poziom wyobraźni. Tutaj mówimy o twórcach, kreatorach, pomysłodawcach, projektantach.
I ten poziom jest najwyżej przez świat ceniony, najwyżej ceniony finansowo. I tak na marginesie yy, chciałabym tak tutaj yy, zaznaczyć, że tak naprawdę mamy robią te wszystkie yy, poziomy w swoim życiu. Zale- niezależnie od tego, gdzie jesteś na tych poziomach, ty jesteś wartościowy i potrzebuje cię świat. Ty jesteś ważny i jesteś yy, potrzebny. I, I niezależnie od tego, gdzie jesteś, możesz się też rozwijać. Możesz przeskakiwać z jednego poziomu na inny. Praca z założenia powinna dawać nam radość i satysfakcję, być przyjemna, dawać nam możliwość rozwoju osobistego, czyli tutaj mówimy o charakterze, o osobowości, o jakimś zarządzaniu sobą. Dawać nam możliwość nie tylko utrzymania i zaspokajania podstawowych potrzeb, ale też marzeń i pragnień, możliwość wpływania i wspierania dobrych dzieł. Praca to miejsce budowania relacji, niezależnie czy jest to praca na etat, czy własna działalność. Rozwój, rozwój w tym miejscu jest bardzo ważny. W pracy spędzamy około jedną trzecią życia, więc warto zawalczyć o taką pracę, w której spędzisz pięknie i wartościowo tę jedną trzecią życia. W której to, co jest w tobie, co jest dla drugiego, będzie służyło innym, dając przy okazji radość tobie i satysfakcję, a także życie na odpowiednim poziomie. Dzięki pracy możemy odczuwać potrzebę odpoczynku i mądrze ją zaspokajać. Ale też zarabiając mamy możliwość spędzania czasu tak, jak lubimy i tam, gdzie lubimy, przez podróże czy jakieś drogie, ym, drogie sposoby spędzania czasu, czyli nie wiem, drogie hobby. Tak, możemy sobie wtedy na to pozwolić. Praca nad sobą, nad własną asertywnością, nad szacunkiem do siebie, nad poczuciem własnej wartości i doceniania siebie to ważny element naszego rozwoju. Także w tym wymiarze, a może nawet najbardziej w wymiarze pracy. Bo niezależnie czy pracujesz na etat, czy prowadzisz własną działalność, yy, potrzebujesz pracować nad sobą. I wynagrodzenie za Twoją pracę, wartość, którą dajesz, to co oferujesz, to coś zupełnie naturalnego, ważnego i dobrego. Jest to neutralna wymiana. Im większą wartość ma Twoja praca, na tym większe wynagrodzenie zasługuje. Czy cenisz siebie wystarczająco? Jak już mówiłam w podcaście o finansach, pieniądze są narzędziem i są neutralne. To, czy mogą dobrze czy źle służyć, zależy od Twojego serca, od charakteru. Dobra relacja z nimi da Ci także możliwość rozwoju i wzrostu w pracy, a także większego wpływu na los świata.
Z rozwojem w pracy powinien iść w parze rozwój finansowy, a tym dwóm towarzyszy nasz rozwój jako osoby. Pracą zmieniasz nie tylko siebie, ale masz wpływ na świat. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie w przyszłym miesiącu. Dużo dobra dla Ciebie i Twoich bliskich.